W tym odcinku zapraszamy Was na odkrywanie Bangkoku nocą. Zobaczymy, czy imprezy tutaj są tego warte, wejdziemy do kilku klubów nocnych, a na końcu naszej przygody z Bangkokiem odwiedzimy słynny market Chatuchak. Bangkok znany jest z turystyki dla dorosłych i wielkich imprez. Te dwie rzeczy często się tutaj przeplatają, ponieważ główną atrakcją w wielu miejscach są kluby z tancerkami.
Bangkok bitches!
Przyszliśmy na mango sticky rice.
Pani jest na Google Mapsie i bardzo ma dobre oceny.
Solidna porcja. Próba nabrania tego na tę łyżkę, mogli dać widelec.
Ale musisz wziąć sticky rice do tego.
Ryż z mlekiem. Tak to smakuje mniej więcej. Przyszliśmy sobie do 7-Eleven, a tu zakaz sprzedaży alkoholu między 14 a 17 z jakiegoś powodu. Nie wiedzieliśmy tego wcześniej. Można od 11 do 14, a później od 17 do 24. Co zrobić? Trzeba wziąć wodę.
Tak bym wziął wodę. Dobra, już jest 39 i teraz mamy zawody. Jedziemy jeszcze drugie tyle. I pytanie, czy w 50 zamkniemy, czy nie. Paulina?
Myślę, że tak.
Ja też tak myślę, więc muszę teraz powiedzieć, że będzie 51 u mnie. Niechlubne zwycięstwo było 51. Jest. Znaczy, nie jest, bo nasz budżet tu troszeczkę ucierpiał, no ale wygrałem z Pauliną. Powiem wam, że jesteśmy właśnie na tajskim markecie, takim prawdziwym tajskim markecie. Huai Khwang się nazywa. Tutaj nasz kolega z Budapesztu to nam polecił. I słuchajcie, no jak możecie wiedzieć czy nie, każdy jest tutaj takim umięśnionym tajem, który na przykład rozrzyna świnie, nie? Taki rzeźnik. Okej, to my friend jest tutaj. No wiesz, on bez koszulki chodzi. Idziemy dalej. Ty widziałeś, jakie oni mieli muskuły, kurde? Cały czas normalnie coś chcieli. Można było tutaj kupić różne rzeczy, żeby sobie gotować, ale niestety nie można było coś zjeść. No i właśnie nas wywalił gdzieś dalej. Pełno lokalsów. Są plastikowe krzesła, my to lubimy. I lajki. A pan idzie, jest kelner. No i jest cała po tajsku.
Ja mam po angielsku.
No dał mi potem, ale bez cen mi dał. Zamówiliśmy zupę tom yum, dwa ryże i piwko. Zadowolona z wyboru?
Mam nadzieję. Ale tak coś czuję, że to będzie dobre.
Idzie nasz Darwin z piwkiem. Yes, yes, good. Thank you so much. Just a little, okay, no problem. Thank you, man. Zupka tom yum. Zamówiliśmy dla dwóch osób. Zupa z krewetkami, mam nadzieję. To jest z komarem?
Nie no, to jest kreweta.
A jaka duża. A co to innego jest?
Coś pewnie meatballsy.
Thank you, kochana żono.
Sama zupa taka 5 na 10.
Kwaśna, ten tom yum jest taki kwaśny, nie? On mi za bardzo nie smakuje, ale krewety w nim są dobre.
No, krewety są super. Chyba jedna z najlepszych krewet, jaką jadłam.
Ludzie się podniecają tym tom yumem bardzo, a chyba tylko ze względu na krewety. Ja za bardzo nie przepadam, bo jest zbyt ostre według mnie. Pad thai jest dużo lepszy. Słuchajcie, zapłaciliśmy 420 batów, nam się nie zgadzało 20. Była ciekawa?
Gościu nam doliczył za lód.
20 batów. 2 złote za lód, który użyliśmy dosłownie 4 kostki tego lodu, który i tak stał tam.
Następnego dnia udaliśmy się z naszymi nowymi znajomymi do dzielnicy Czerwonych Latarni.
Dzień dobry, witajcie teraz z pociągu podniebnego, tak się nazywa, Skytrain.
No, only a person like that.
To są nasi znajomi, poznani. Też tworzą Instagrama, możemy ich tagować zaraz. Poznać. Say something about yourself, like who you are.
Present yourself.
Holy shit. I'm Rachel, I'm from Scotland.
What about you, man? It was tough.
I know.
I told you it was tough.
It was good stuff. Yeah. <laughs> I'm off
Oh my god, you guys feel so professional all of a sudden. It's like I'm like looking at different people.
Really? Are we?
going to Soy Cowboy.
They were traveling 2 years in a van.
All right.
That's better story.
<laughs>
Tell about it. They are famous from it. Like they started the adventure with a minibus.
We have one fan that wanted to meet us in Bangkok. True story.
True story, actually.
True story. He's a pilot.
True story.
He's a pilot.
He wants to meet us in Bangkok.
Oh.
But then there was a change of plans and never happened. So
They were in Poland and they like it so much they will come back to us like once again.
yes, we did really like Poland.
It's true, we love Poland.
How long have you would want to stay in Poland and how long did you stay? Like normally?
We stayed for like longer.
2 weeks. Longer?
Yeah, we stayed in Warsaw for 2 weeks.
Oh yeah. In
We stayed for
They
Warsaw for 2 weeks.
like a month and a half or something like that.
like it too much. Tak im się to spodobało.
Yeah, starting from Sopot.
Czyli Warszawa nie jest taka słaba, jak wam się by wydawało.
Sopot was
Lecimy dzisiaj na ulicę, albo raczej taką dzielnicę czerwonych latarni. Zobaczymy, co tutaj dają. No dużo tutaj jest tego.
Jest to na pewno interesujące.
Na pewno.
Zdecydowanie.
Bardzo ciekawe. Myślę, że warto wejść, zobaczyć, jak to wygląda w środku pod względem chociażby doświadczenia. Widzisz, jak się pani zachęcała? Myślę, że tak, że warto to zrobić. No, wygląda to swoiście dobrze pod względem klimatu tego miasta. Pod względem klimatu tego miasta oczywiście. No jeżeli chodzi o kwestię, jak tutaj ludzie reagują, to widać, że tutaj jest bardzo mocno rozwinięta seksturystyka. Wiele ludzi takie wybiera i nie mówimy, że to jest złe czy dobre. Po prostu takie, to jest taki klimat tego miasta.
Soi cowboy?
Soy cowboy. Like you know, the cowboy.
Soi cowboy.
Where are we?
It's like a sign.
Could you tell us more? Where are we?
Nie wiem, może gdzieś wejdziemy, zobaczymy coś więcej. Zaraz się okaże.
Chciałabyś wejść? Zainteresowało cię po pierwszym przejściu?
Why not?
Why not? Proszę bardzo. No dobra, no to Bangkok Bitches! Zastanawialibyście się, co robi właśnie tutaj mój kolega trzyma napój i go wstrzymuje. The people want to drink.
Dzień dobry, dzień dobry.
Oh, nice. He's really good in it. Brawo dla niego.
Dziękuję, dziękuję.
Próbujemy złapać taksę, bo wszyscy nas chcą oszukać.
Nas skamują. Słuchajcie, to jest bardzo ważny protip. Jeżeli wsiadacie do taksówy, to normalny taksometr obowiązujący w Tajlandii to jest 35 batów za wejście, za otwarcie drzwi.
Za wejście. Tak.
A normalnie na przykład przez połowę Bangkoku możecie poniżej 100 batów przejechać.
A później dwa... W sensie 2 baty są za kilometr później.
Nie za kilometr, za 500 metrów chyba.
Tak? Nie, za kilometr. Patrzyłam, za kilometr.
Nie, nie.
Tak, za kilometr, naprawdę.
Aha, no to jeszcze lepiej. 20 groszy.
2 baty za kilometr, więc...
Więc nie dajcie się oskamować w tym Bangkoku.
Tak, bo oni często podają, że na przykład 300 batów albo 200 batów za cały przejazd, a jak włączą taksometer, to jest 3 razy taniej na przykład, także...
Jeżeli macie 4 razy, my tu przyjechaliśmy za 51. Naprawdę uważajcie, jeżeli wchodzicie do taksówki. Jeden gościu chciał właśnie nas oszukać. Powiedzieliśmy mu, że okej, jedziemy tędy, tędy, tędy. A on mówi, że nie, on naokoło pojedzie. No i kurde, wywiózł nas jeszcze dalej niż mógł. Słuchajcie, nawet taksówka nazywa się taximeter, ale uważajcie, bo naprawdę tutaj skamują jak się masz.
No nie wiem, i tak daliśmy się naciągnąć, bo zapłaciliśmy 190.
Uhu. Dlaczego?
No.
Ten taksówkarz chciał no 20 batów więcej niż było nawet na aplikacji, więc...
Kolejnego dnia ponownie zmieniliśmy nasze miejsce noclegowe i udaliśmy się najpierw do dzielnicy Chinatown, a później na ulicę Patpong, tym razem ze znajomymi z Polski.
Jesteśmy w tym momencie w Chinatown w Bangkoku. Nie będziemy aż tak dużo tutaj nagrywać, jak to wygląda, bo jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda prawdziwe Chinatown w Chinach, to odwiedźcie nasze poprzednie odcinki. Skandal, jakaś podróba tutaj jest. Ajcza, nie chodźcie tutaj, to jest jakiś pingwin. Prawdziwy jest bałwan.
Bangkok jest miejscem bardzo turystycznym i odwiedzając tutejszy Chinatown można to bardzo odczuć. Naszym zdaniem to miejsce jest mocno przereklamowane, z masą turystów i tak naprawdę niewielkim wyborem chińskiego jedzenia.
Kupiliśmy w takim przydrożnym sklepiku, no i pani już tutaj nam majstruje stół, żeby siedzieć. A gościu się też przyczepił do tego stolika, no i będziemy mieli miejsce, nice.
Nie mogę chodzić głodna po takich miejscach, bo mnie po prostu ta ilość osób tutaj przerasta. Plus nie potrafią chodzić po ulicach.
No chodzą tak wolno. A może dlatego chodzą wolno, żeby się nie spocić?
Nie wiem.
Nie, nie chodzą tak. Znowu idziemy do Mixue testować. Ciekawe, jak to wyjdzie tym razem, czy kupimy lody? Ciężkie? Już pomagam, już pomagam. To jest prawdziwy bałwan, a nie jakiś tam pingwin.
Podrabianie.
No dobra, to lecimy. Mamy lody z Mixue w Tajlandii. Akurat widzimy od razu, że wafel też jest niestety wietnamsko-kambodżański, ponieważ tutaj można go zgnieść, jest pusty niestety. No ale zobaczmy, trochę mniejszy mam wrażenie jest niż w Kambodży, zdecydowanie.
Ale jest tańszy.
Ale jest tańszy. Tańszy, tańszy.
Dobra.
Dobre. Takie trochę chińsko-wietnamski mix, bo trochę wyczuwać za bardzo słodyczy. W Chinach nie było takiej ciężkiej słodyczy, nie? Spotkaliśmy znajomych z Polski, których naprawdę znamy. Nie są tacy wyimaginowani. Pokaż Kubę trochę, bo się zawstydzi chłopak. Jak wam się podoba Tajlandia pierwszy raz?
Hej. Bardzo, bardzo nam się podoba. Bardzo. Trochę
To jest bardzo fajny kraj.
super tanio.
Powiedzielibyście ludziom, żeby przyjechali, czy nie?
Bardzo. Tak, zdecydowanie.
Tak, jeżeli płacicie za Pattaya więcej niż 10 zł, to was oszukują.
Polecamy.
To jest prawda.
To jest dobra rada, to jest naprawdę fakt.
To jest prawda.
Jeżeli płacicie za taksówkę więcej niż 10 zł, to was oszukują. I to prawda jest akurat.
I nie warto jeździć tuk-tukiem.
My byliśmy dzisiaj.
Raz warto, raz warto, raz
Znaczy,
Raz warto.
warto.
jak ktoś jest pierwszy raz, to wiadomo, nie?
No tak, było fajnie, fajnie.
Ale tutaj tuk-tuki są inne, czy inne. Ty jeszcze nie jeździłaś tuk-tukiem.
No nie. Nie, nie, ja.
Tutaj tuk-tuk jest z muzyką i napierdziela mocno.
Bo ja jeździłam tylko prawdziwym tuk-tukiem.
To jakim prawdziwym tuk-tukiem?
Nie, ale my jechaliśmy tuk-tukiem.
Prawdziwym tuk-tukiem w Afryce. Nie jechałeś jeszcze takim.
I co mi...
Nie wiem, jak wygląda tuk-tuk w Afryce.
Ale kierowca nam puścił, my mówimy, że chcemy Thai Music, a on puścił nam Benz Dance Remix, coś tam, i leciał jakiś Akon, coś takiego, całą drogę.
I to jest tajska muzyka?
No nie wiem, takie pewnie puścił.
Nie, ale on też powiedział, że jestem młody, więc... <laughs>
Aha, okej, to nie zrozumiesz.
No, na pewno kłamał ze wszystkim.
W tych miejscach nagrywanie nie jest skazane, dlatego skorzystaliśmy w pełni z imprezowego klimatu tego miejsca.
Czy wiecie, co to znaczy, że Bangkok was porwał? Mniej więcej to.
Dałam jej kasę i ona była bardzo zadowolona, ale później podszedł ten menadżer, co się dzieje? Ona była taka, co się dzieje? I obie tak stałyśmy takie...
Ale my też to czuliśmy.
Nie?
Czułeś tą dyskomfort, czułeś ten dyskomfort.
O to chodzi.
Paulina, generalnie jeżeli chodzi o strip cluby w Tajlandii, to są słabe.
Tak. Prawda. Nie wszystkie, ale
Nie no, byliśmy w jednym i tak było.
tak było.
Czyli nie znaczy to, że jak pójdziemy do drugiego, to nie będzie inaczej.
Wczoraj było inaczej.
To jest w ogóle bardzo ciekawy system mycia naczyń. Tu jest czysta woda, tam też jest czysta woda na przykład do jedzenia, ale tutaj mamy brudne naczynia. Tutaj mamy naczynia w misce, która jest, no, służy do no po prostu ich zmywania, no prosta sprawa. A tutaj do płukania. A tam jest generalnie zwyczajnie myje się ogórki i myje się też tacki na przykład. Nie ma problemu, tej samej wody używają. Opuszczamy dzisiaj Bangkok, kierując się dalej na północ, ale z racji tego, że przynieśli dworzec kolejowy i w zasadzie dworzec autobusowy też na północ troszeczkę Bangkoku, do obok marketu Chatuchak, no to stwierdziliśmy, że też dobrze by było go zobaczyć. Jesteśmy w tym momencie w markecie, akurat dla staroci. To nie jest tak, że to jest jeden gigantyczny market, który zajmuje całą powierzchnię takich bazarów, bazarów, tylko jest to podzielone na kilka marketów, które łączną całością tworzą jeden z największych bazarów świata.
Jest mi gorąco, jestem głodna, więc chodźmy jeść.
Market Chatuchak to jeden z największych bazarów na świecie. Mieści się tutaj ponad 15 tysięcy stoisk, na których można kupić praktycznie wszystko.
Czajcie skalę absurdu, żeby kurde 10 batów kosztował papier toaletowy w kiblu, w turystycznym kiblu.
Chodzimy właśnie po tym całym markecie, bazarze. No i wszystko tu można kupić w zasadzie, jest to ogromne. My się jakoś nie nastawiamy na zakupy, bo nic nie potrzebujemy, więc tak tylko chodzimy i patrzymy. Ale wygląda naprawdę okej.
Ja to potrzebuję kupić sobie kilka rzeczy odzieżowych, na pewno czapkę, spodenki, bo rozwaliłem. Pękły mi w kroku. Mydło w kształcie truskawki, to faktycznie jak truskawka pachnie i tak samo to pachnie jak mango. A to pachnie jak słoń, czy jak kupa słonia?
Nie będę próbować.
Gdybyście widzieli, jak tutaj pachnie taką Tajską myślą medyczną. Tygrysim balsamem, masakra. Niestety jest to bardzo, bardzo, bardzo turystyczne miejsce. Już niestety tak jest.
Tak jest, no to prawda. No, ale pewnie można się targować i nie jest drogo, więc...
Nie, aż tak nie jest drogo. Nie uderzają te ceny aż tak w tą. Ale jak się przechadzacie, to niestety część tych odzieży, tych ubrań jest droższa, bo takie spodnie widzieliśmy, może nie takie, bo tylko w wzorach z sławnym słoniem tajskim, pewnie coś takiego. One niestety były po stówce. Dobra, wracam, zwracam honor, te spodnie są po stówce. Buduje się dworzec, no i zobaczcie, jak wygląda food court. Lodówka jest normalnie postawiona. Tutaj sobie gotują na stołach, na jakichś normalnie wystawionych. Nie ma żadnego problemu. Każdy zadowolony, każdy szczęśliwy. Wyglądają, jak wyglądają, jest fajnie. To co zrobić więcej? Ceny są normalne, bo nie ma wielkich pewnie czynszy, więc super. Doszliśmy do wniosku, że jednak dworce i w ogóle komunikacja taka międzymiastowa w Azji jest dużo lepsza, ponieważ nie zdzierają z ciebie na dworcach. Nie ma przebitki razy 3, nawet razy 4. To jest fajne, pod kontrolą.
W miarę tanio. No, może nie jest jakoś super tanio, ale można normalnie iść na jedzenie i się zapłaci, nie wiem. My zapłaciliśmy, tak, 15 zł zapłaciliśmy za dwie porcje jedzenia takiego normalnego.
Dużo mniej niż na Chatuchaku. Na kolację przed wyjazdem.
Będzie testowanie pociągu, ale będzie super.
Idziemy tam, to jest nasz pociąg. Oj, widzisz, zobacz, te na dole to są te rozkładane. One normalnie się stworzy z tego łóżko. Here's six. Okay, thank you. No i wchodzimy, o, jaka ładna kładka. Naciśnij, no. Nice. Trzeba trochę siły włożyć. No, na górze się rozkładają leżaczki. Przychodzą ludzie, którzy ci pościelają łóżko. No i tutaj pamiętam, jak z 5 lat temu z mamą jechałem w tym pociągu, to moja mama, było wszystko już posłane ładnie, wszystko kotarki zasłonięte. Tknęła się na dwóch typów, to był jeden ochroniarz, drugi był konduktor. Spał razem z gościem, po prostu się stwierdzili, że się przytulą i będą razem spać. A tak wygląda pociąg do Chiang Mai po rozłożeniu. Tutaj mniej więcej macie gang babuszek. Mamy tutaj do dyspozycji taką piękną zasłonkę. Chyba jest najstarsza z tego tytułu. Bardzo dobrze nałożone prześcieradło. Zobaczcie, prawie kancik. Taki no dziwny kocyk. Paula jest specjalistą od koców, czy jej się podoba, czy nie. A tam jest poduszka, to jest takie kojo. Jedno takie łóżko na 12 godzin podróży, około 700 km, kosztuje 100 zł.
I były ostatnie 3 miejsca, także warto kupować wcześniej, bo mogliśmy się nie załapać, było blisko.
Ale kupiliśmy tego samego dnia, w zasadzie z 5 godzin przed podróżą.
Tak. Tak.